Ci, którzy śledzą sytuację międzynarodową, doskonale wiedzą o tym, że zbliża się spotkanie na Węgrzech, w Budapeszcie Putina z Trumpem. Już teraz państwa, właściwie stolice Unii Europejskiej zastanawiają się, co zrobić w sytuacji, kiedy Moskwa zwróci się z wnioskiem o zgodę na przelot nad właśnie stolicami Unii Europejskiej do Budapesztu. W tym zastanawia się także sama Polska. Jak wiemy, rosyjskie samoloty mają zakaz wlatywania w przestrzeń powietrzną krajów Unii Europejskiej, a Władimir Putin jest objęty unijnymi sankcjami i nakazem aresztowania Międzynarodowego Trybunału Konstytucyjnego. Dlatego jeżeli Putin będzie chciał udać się do Budapesztu, będzie musiał uzyskać zezwolenie na przelot nad terytorium państwa członkowskiego Unii Europejskiej. Polska może stanąć przed trudnym dylematem w sprawie ewentualnego przelotu rosyjskiego prezydenta. No i tak, jeżeli odmówimy tego przelotu, to z całą pewnością rozwścieczymy Trumpa, który będzie wywierał nacisk, mówiąc, że Putin leci na rozmowy pokojowe. Z kolei, jeżeli zgodzimy się, to pojawią się oskarżenia wobec Polski, że ustępujemy zbrodniarzowi wojennemu. Podsumowując, każde z rozwiązań nie będzie dobre, będzie złe. Ale jest jeszcze trzecie wyjście, takie, że żadnej zgody nie trzeba będzie, bo Putin po prostu będzie leciał do Budapesztu od strony Serbii.
MakowskiTV.